Hej!
Hej!
W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać, jak malujemy siebie nawzajem.
O to chodzi, że Monika będzie mieć zawiązane oczy i będzie malować mnie, a później ja będę mieć zawiązane oczy i będę malować ją.
Więc to zaczynajmy.
O Jezu, znowu trzeba oczy, oczy, oczy. Już masz dobrze? Ale odwróć się do mnie, bo ja tak krzywo siedzę.
No.
Bo nie właśnie w tą stronę. Ale masz z tyłu taką czuprynę grubą. Złożyła dzisiaj na dzień mamy wszystkiego najlepszego? No. Kiedy?
Żartuję, nie złożyłam jeszcze, bo mojej mamy nie było jeszcze w domu.
Od rana? Od rana?
No.
Dobra, czekaj, bo tutaj. Tu otworzę ci tylko. Zostaw to!
A co to?
No i znowu spadło, Jezu, jaka ja. Seria. Po co nam to było? Jakby. <laughs> Email accepted left.
Trzymam to. To co?
Ach.
Mogę już?
No.
Dobrze?
Nie mogę ci mówić. Nie za dużo tego. Będzie za dużo tego. Już.
Cześć, bo aż się maluję.
Jezu, co ty mi zrobiłaś?
Dobra, najlepiej usta tu będę malować.
Czekaj. No poczekaj, muszę. Dawaj. Tam policzek.
No coś obróć w moją stronę.
A gdzie zęby widać? <laughs>
Ładnie pomalowałam.
Na brodzie.
To trzeba mocniej.
Ale ty nawet nie zobaczyłaś. O, zaraz zobaczyę.
Już?
No. Przestań mówić takim głosem. Ty mi całe te brwi pomalowałaś, jak ja wyglądam.
Co to jest? Dobra, to jest ten niebieski.
No. No, dobrze. No, dobrze. A na włosach. Ty widzisz. Ty widzisz, co nie?
Ała! Jak ja mam zamknięte oczy.
Ale widzisz.
Jak ja mam zamknięte oczy, to jak mam widzieć?
A widzisz, a otwórz. Widzisz coś?
Tylko białe okno jakie świeci.
A po co ja to zamykałam?
Daj, ja to otworzę. Zaraz jeszcze sobie weźmiesz i powiesz, o jeszcze trzeba. Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Dobra, już.
Dobra, palcem pomaluję.
Weź, masz tu.
A wiesz, że się bardziej palcem lepiej maluje?
Tylko że ja mam całe czoło z twojego tego. Ja mam całe czoło z tego. Jeszcze mi czoło malujesz, tak? No dalej. Ty wiesz, że mi czoło malujesz.
To tu? To tu?
No. Ty podglądujesz. Co nie?
Nie. Ja mam zamknięte oczy, jak mam ci to...
Po ustach weź!
Nie wiem, gdzie ci malować.
Jakbyś mnie zobaczyła. <laughs> Jak ja wyglądam.
Może jeszcze tego? Co to jest?
Nie, no dobra już! Monika!
Dobra, daj, ja ci leciutko pomaluję.
No nie, przestań!
Powycieram.
Wiesz, jak to ja wyglądam? Nie po włosach. O, nie po włosach. Znaczy, ja nie mam włosów, ale tam gdzie.
Dobra, po wąsach.
Pod nosem, sorry.
Dobra. To wezmę. Nie wiem, co to. Co to?
Te niebieskie.
T-A. Tak ci pomaluję, a to są policzki?
A, w oko nie dziubłaś! Czekaj, ja ci dam coś. Czekaj chwilę.
O, czekaj, mam.
Dobra, maluj.
Mogę ci pomalować?
Ta będę niebieska?
Nie.
Jaka?
Nie wiem, co to jest za kolor. Ale nie wzięłam już niebieskiego.
Jezu, fu, jak ty to naświeciłaś. Ale dobra, później się pościeram. Czekaj, ja tu pościeram. Jezu, jaka ja... Nie, dobra, przestań, przestań.
Brodą może?
No Monika już.
Może jeszcze tu?
No fu, po ustach.
Dobra, już koniec. Jezu! No i teraz ty mnie... Troszkę się boję, bo miałem... Pokaż się im.
Bo oni cały czas się patrzyli. Jezu!
Jak jakiś mudzin.
Sama jesteś w budzie. Zobaczysz, jak ja cię pomaluję. Znaczy, nie wiem jak, ale...
O, a to ty już wiesz, jak mnie pomalować?
No. Znaczy, nie no, ja chcę jak najładniej, ale ciekawe jak mi się dobra, mogę już? A zwróćcie w moją stronę. Zobacz, jestem.
Jestem twoim. Ała!
Jesteś.
Dobra.
Daj mi tu miejsce, dobra. Widzicie mnie, że mam zawiązane oczy, widzą mnie?
No, widzą cię.
Co to? Czekaj, to jest, nie wiem jakie, ale... To chyba ten Bounty, czy jakoś tam.
Fu, nie po buzi.
Daj oczy. No, nie zabieraj.
Ty mi po nosie robisz. Czekaj, troszkę ci pokażę jak.
Tu?
Tak już. Teraz drugie oko, teraz drugie oko.
No nie! No ja sama, Monika, nie pokazuj mi.
Dobrze? Nie możesz mi mówić. No, ty zasłaniaj tylko.
Ale ty jak ja ci mówiłam, że maluję ci po buzi, no to ty mi mówiłaś, że nie, czekaj.
Nie, bo ty mi po policzkach malowałaś, a ja nic nie mówiłam i po czole. Nie wiem.
No i znowu wzięłaś maskarę.
No to co?
No nie po szyi!
Aha, to...
Buzię mi maluje.
No, Monika, ty zabierasz do tyłu!
Usta! Ale usta mi malujesz!
Ale ja ci do tyłu nie zabierałam. Cały czas stałam w miejscu. Co?
Brodę mi malujesz. Moje włosy mi malujesz, Natka.
<laughs> Dobrze, wkładam? O, dobrze.
Niedobrze mnie pomalowałaś.
Brzydko?
Bardzo ładnie. Naprawdę.
Abym jeszcze...
Co to jest? Tylko nie po szyi. Spadło coś, czekaj.
To ten niebieski?
Ale ubrudziłaś biurko.
Nie. No, zabierasz!
No ale ty tak mocno ruszasz, Natalia, ja ci po buzi nie robiłam tak mocno.
Aha.
Moja buzia.
No. Raz, co tu wziąłeś? To jest co to?
Znowu ten do rzęs.
To?
Do rzęs. Chcesz szminkę?
Nie.
No to jest szminka.
O, gdzie jest to? Dobrze? Dobrze?
Jeszcze musisz zamoczyć.
Mam zamknięte oczy. No, no nie oddalaj się.
No ale, no to tu.
No. Dobra.
Mi po zębach pomalowałaś. Ty specjalnie mi malujesz po buzi całej.
No ja nie wiem, gdzie masz buzię. Dobrze?
Mhm.
Dobrze?
Mhm.
Dobrze?
Mhm.
To dobrze. Tak, dobra. Ale poszczelało cię w gębie? Bardzo nie, bardzo, bardzo. To zabierasz.
No bo ty mi chciałaś buzi, oko dać.
To po prostu przesuń. Nie ścieraj tego!
Nie ścieram. Co ty mi to w ogóle ten...
Poczekaj, daj mi ten do malowania. Ten pędzelek.
No to jest pędzelek. <clears throat> A ty mały?
No.
Masz. Tu masz, no.
Tu?
No. A chcesz niebieski?
Nie.
Jeszcze? Czekaj, ci tu przesunę wszystkie kolory, ale...
Ale ja nie chcę ten mały, ja chcę ten duży.
Ale po oczach mi będziesz malować?
Znaczy, no ale ten nie ten wielki, tylko ten, co taki się nie urywa.
Nie wiem, gdzie on jest. O, dobra, mam.
Co to?
Nie wiem. Nic.
Co to? No, złap to.
Moja! Już mam. Ała, moja buzia.
Ładnie wyglądasz?
No, pięknie. Ała, nie rób tak mocno.
Dobra. Ktoś dzwoni do domofonu, słychać. Co to jest kolor?
Niebieski.
O!
No ale to nie mocno.
Tu, tu, tu. Nie wiem, gdzie maluję. Chyba po szmince. Usta to są?
Wszędzie mi pomalowałaś tą szminką, więc...
Usta to są?
Mhm.
To dobrze. Tu?
No, o czoło!
<laughs>
Już, koniec.
No nie ma! Może ty mi malowałaś. Zobaczymy.
Wiesz, jak ty mi pomalowałaś, jak murzyn wyglądam. Po bluzce mi jeszcze pomalowałaś.
Czekaj, jeszcze tylko maskarę raz.
Natala. Co? Mogę się podrapać po nosie, bo mi mocno pomalowałaś maskarą. Ale powycieraj, ja ci wycierałam. Powycieraj, ja ci wycierałam. Nawet nie dotykasz tego. Au, ty mi tym kującym zrobiłaś.
Sorry.
Tym...
No daj!
Bo ty mi do nosa to wsadzasz!
Dobrze?
Mhm.
Teraz? Drugie oko.
Bo mi po włosach pomalowałaś.
Dobrze, drugie oko?
No.
Dobrze.
Ała!
No nie chcę. Dobra, ostatni raz.
Ała! Moje oko nadała mi do...
Nie pisz.
Ale mi do oka wsadziłaś, bo po tych mi malujesz, po włosach.
Dobra, nie wiem gdzie.
Myłam dzisiaj włosy.
Jeszcze siebie pomalowałam.
No i dobrze. Jestem najładniejsza.
Tutaj dobrze. Wzięłam.
Już, możesz już skończyć.
No nie, ja sama sobie. Sama.
Bo cię pociągnę za włosy. Ty mnie bardziej pomalowałaś niż ja ciebie. Ja mogę więcej brać maskary.
Ale to... Gdzie po bluzce?
Nie myślałam, dobra.
Tu. Odkryj sobie pod bluzkę.
Natala.
Co? A mnie nie widać. Ej no.
No to pokaż się.
Dobra.
Trzeba.
Ale my wyglądamy.
Ja.
Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa.
Pa!